Witam Was, siemanko. Słuchajcie, rozbieram sobie głowicę teraz. Jestem w trakcie rozbierania jej. No i tak sobie rozkminiam, bo jutro mam do wymiany górne wahacze w Audi A6 C6. No i tak myślę już, jak do tego podejść tematu. Czy w sumie nie muszę myśleć, bo już robiłem to, ale zamyślę, czy w ogóle uda się, bo nie za każdym razem się udaje, ale mam nadzieję, że się uda. A głównie chodzi o wymianę górnych wahaczy, gdzie śruba, która ściska nam zwrotnicę całą, żeby trzymały się wahacze, no przeważnie jest ciężka do wyciągnięcia. No i co? No i mamy na to jakiś sposób, więc zaczynamy temat. Oglądajcie dalej do końca. Zapraszam. Słuchajcie, śruba była zapsiukana, zalana wnet, zamoczone to było wszystko w preparatach różnego rodzaju odrdzewiaczach, no i nie udało się i tak jej wyciągnąć. Także oglądajcie, zobaczycie, jak ją wyciągnęliśmy. O, witam Was, siemanko. Słuchajcie, kojarzycie pewnie tą śrubę tutaj na zwrotnicy w Audi. Zwrotnica aluminiowa. Zresztą jak w każdej zwrotnicy, czy to Passat, czy to Audi, czy to jest stalowa, czy aluminiowa, to jest problemy są z tą śrubą. No w tym przypadku to jest aluminium. Nie idzie na wyciągnąć tej śruby, czyli sposób na to jest jedynie taki. Bierzemy sobie fleksika, odcinamy te górne wahacze, bo one są do wymiany, czyli możemy śmiało tutaj sobie je odciąć, bo w momencie, kiedy przejdziemy do następnego etapu, to te gumy będą nam się topić. A następny etap to palniczek i grzejemy sobie tą całą tutaj górną zwrotnicę. Jak już to nagrzejemy, wtedy robimy próbę. Nie żadne młotki, nie próbujemy tego wybijać ani nic, bo to nam nic nie da. Zniszczymy tylko sobie zwrotnicę. Tu już i tak widać, o, jakiś ślad stary, gdzieś jakiś poprzednik coś tutaj już próbował czarować. No ale nie ma co się szarpać. Próbowałem trochę obrócić prawo, lewo, ale nic nie daje. Także odcinamy palniczek, nagrzewamy sobie, a następnie używamy Oto takiego sprzętu. Kiedy będzie już nagrzany, wtedy zapieramy sobie tu nasz sprzęt o tą śrubę. O. I wtedy uruchamiamy i ta śruba powinna nam wyjść. Jak nie, to dalej grzejemy i próbujemy takim wybijaczkiem pneumatycznym. No i słuchajcie, palniczek już poszedł w ruch i grzejemy tu, najbardziej właśnie o tą stronę tutaj, gdzie ta śruba cała sobie przelatuje. Ona w tym miejscu właśnie, o w tym odcinku najbardziej siedzi. Także tu grzejemy, śmiało sobie grzejemy. Żadne tam WD i inne preparaty, nie ma szans. To jest aluminium, to tak jakby zaspawał tą śrubę tam w środku. Jedynie grzanie pomoże i wtedy pneumatycznym wybijaczkiem ona powinna tylko strzelić i pójść sobie. No dobra, grzejemy, zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. No i grzejemy sobie tutaj wszystko fajnie. Jeszcze troszkę podgrzejemy. Tylko też trzeba pamiętać, że przy skręcaniu, w razie, żeby, jak to jest gorące wszystko, żeby nie wkładać nowych wahaczy, no bo to jest wszystko gorące, zaraz potopi nam gumy w nowych wahaczach i też nie należy skręcać tego na gorąco, to musi być wystygnięte wszystko. Dobra, słuchajcie, robimy pierwszą próbę. Uważajcie, to jest naprawdę gorące. Starajcie się tego nie dotykać. I coś zaczyna się dziać. Bardzo dobrze. Jeszcze musimy, ale już coś ruszyło, także jeszcze troszkę musimy podgrzać. No i druga próba.
Ale jest postęp, zobaczcie. Podkładeczka luźna. Spróbujemy kluczem coś zdziałać. To jeszcze dalej młoteczkiem trochę. Czyli jeszcze troszkę. Spróbujemy teraz jeszcze kluczem trochę. Może pójdzie. O, zobaczcie. Jest chyba nasze. Już się nam kręci, czyli jest dobrze. Spróbujemy teraz jeszcze raz troszkę wybijaczkiem. O. Oj, zobaczcie. Oj, ładnie nam wyjdzie. Raczej teraz. Okej. Nie można powiedzieć, że mamy śrubę na wierzchu. No i tak mniej więcej to się musi odbywać. Niestety taki proces. Grzanie delikatnie, wyciągamy wtedy śrubę. Także, no i składamy w odwrotnej kolejności, tylko pamiętajcie, to musi wystygnąć wszystko. Nie składamy na ciepło, nie skręcamy, bo może nam gdzieś pęknąć, albo wahacze tutaj, te gumy, wszystko nowe mogą nam się poprzegrzewać i cała robota pójdzie na marne. Także podobało się, łapki w górę, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco. Składamy sobie po wystygnięciu wszystkiego. Pozdrawiam.